Tutaj to widać najlepiej.
Różnica między dwoma bieżnikami. W oponach rolniczych mamy różne rodzaje nierównomiernego zużycia spowodowanego różnymi czynnikami. Okej, mamy nierównomierne zużycie spowodowane Mamy nierównomierne zużycie spowodowane przepompowaniem opony, jak i jej niedopompowaniem.
Czy ciśnienie wpływa na formę zużycia?
Na pewno.
Dobra.
Dobra.
Dobra, to panowie, chciałem tylko zapytać panią Elę, czy taki sposób interpretacji jest ok?
Jestem słyszalna pewnie już. Tak, okej, dziękuję bardzo. Rozumiem, że panie Pawle, pana doświadczenie już, bo pana Maćka słyszę ciszej, pana Arka głośniej, to się wszystko później już oczywiście
Tak, to co Państwo słyszycie, to jest tylko taki podgląd, natomiast czyste i bez kompresji ścieżki dźwiękowe w tle się ładują i one będą oczywiście no, najwyższej jakości.
równa. Rozumiem.
Dobrze, w takim razie możemy kontynuować nagranie.